Ja bym się zębów bał umyć w szkole, kurwa, bo ci mogą do dupy szczoteczkę wsadzić. A ten mówi o myciu chuja i dupy w szkole. Gdzie no widzowie, no kurwa, to nie te czasy. Halo, halo, wolna taksóweczka. Dla każdego coś dobrego. Rudowóz, wóz na dowóz. Ale ketchupem mi ktoś zajebał całą. Patrz, jaka brudna. WF w środku zajęć. Oj tak, coś o tym wiem. Ja akurat miałem tak, że miałem pierwszy na przykład rosyjski, dwie lekcje rosyjskiego, WF i potem reszta lekcji, kurwa, nie? Ja pierdolę. I siedzisz 4 lekcje i dupce od ciebie, nie? Wtedy, kiedy jesteś w liceum, wtedy, kiedy masz szansę, no, jakieś pierwsze kroki postawić, jeśli chodzi o podrywanie kobiet, czy w ogóle dyskusję z kobietami, tak? No i był taki jeden dzień, gdzie się dupcyło od ciebie potem, nie? Niektórzy na przykład nie ćwiczyli, bo właśnie nie chcieli tego zapachu mieć, nie? Ja akurat się nie wstydziłem, ja zawsze lubiłem WF, zawsze. Poza tym ja byłem rudy, więc nawet jak byłem czysty, to i tak ode mnie jebało. Więc akurat miałem prosty wybór, nie? Sport, nie? Tylko mnie sport mógł uratować. Nic innego, tylko sport. Widzowie. Właśnie, powiem wam widzowie tak, coś wam powiem widzowie, tak poważnie, mądrze nawet, nie? Że czasem jak nie masz wyboru, nie? To to jest kurwa najłatwiejsze wyjście z sytuacji. Nie mieć wyboru. Po prostu robisz kurwa, bo trzeba. A jak masz, im więcej masz wyborów, im więcej masz wyjść z sytuacji, tym jakby stajesz, tak się rozmieniasz na drobne, zaczynasz analizować, denerwować się, wypominać sobie pewne rzeczy, a co by było gdyby, a co by było wtedy, a co by było tam. A stary, jak nie masz wyboru, nie? Jest chujowo w życiu i tak dalej, masz tylko jeden cel, jedną kurwa drogę, to stary, nie masz takich myśli. Jest zajebiste życie. Rozumiesz? A im więcej wyborów, a może będę aktorem, a może piosenkarzem, kurwa, a może będę tancerzem, a jak, wiesz, nie masz wyjścia, kurwa, dobra, będę chuj wie kim i tyle. I wtedy takie życie bez obaw jest, kurwa, piękne, nie? Tak, baba leży, ale wyjebała. Prysznice w szkole 10 lat. Chłopie, po pierwsze, jakby nawet były prysznice w tej szkole, a chyba były nawet, tylko nieużywane, no to nikt by z nich nie używał i stary, to nie te czasy, ta myjesz się w szkole, wchodzi ziomek z telefonem, wali ci zdjęcie chuja i rozsyła po całej klasie. No chłopie, no to co ty, gdzie ty, kurwa? Jakie takie rzeczy, że mycie w szkole, stary. Ja bym się zębów bał umyć w szkole, kurwa, bo ci mogą do dupy szczoteczkę wsadzić. A ten mówi o myciu chuja i dupy w szkole. Gdzie no widzowie, no kurwa, to nie te czasy.
No tak by było. A ja chodziłem do szkoły, to już te telefony miały te aparaty, już miały aparaty. Jeszcze Facebooka nie było aż tak rozwiniętego, bo ja akurat Facebooka zacząłem używać właśnie jak skończyło się już liceum, to było tak bardzo rozwinięte, nie? No to było 10 lat temu, nie? To jeszcze nie było tak to, że każdy miał Instagrama i w ogóle to nie było tak, nie? To było jeszcze fajne życie, nie? Że jeszcze się mogłeś zżygać na imprezie. Tak, ja żyłem w takich czasach, że mogłeś się zżygać, zesrać się w majtki mogłeś i tam, a dobra, pogadają tydzień i zapomną, nie? Bo tylko mogą być to w wspomnieniach. Ale jak już jest namacalny zdjęć fotografii z twoją obsraną dupą, jak żygasz gdzieś, ciężko się od tego uwolnić. Ciężko się od tego uwolnić. Bo ja mogę tobie też powiedzieć teraz, ej stary, byłem na takim melanżu w lesie, gdzie musiałem odskoczyć na bok, wystrać się za krzakiem, wytrzeć dupę liściem i poszedłem bawić się dalej. I tak było. Załóżmy, że tak było. Tak naprawdę tak było. Tak serio tak było. Serio. No i co? Ja ci to powiedziałem, ty to usłyszałeś i tyle. Poszedł temat w bok. Ale stary, jak ja mam fotę, że kucam, ja bym miał fotę, że kucam za krzakiem, walę kurwa balasa za krzakami, rozumiesz? No to by nie było akcji, kurwa, już by było po mnie, nie by był streamerem.
Rockford Drive.
A to, że tam się zlałem, zesrałem, zżygałem gdzieś tam, to nic o niczym nie świadczy.
Jerry Lech przekazuje 500 piłek do Akademii FC Ulani. U nas to dopiero był przyps stary. Mieliśmy salę na drugim piętrze. Taka większa klatka. Zaliczony. Pyl.
Tak? Zaliczony, prosto zaliczony. <laughs> Haha, żal PL, a ja zaliczony. Wiecie, o co mi chodzi? Kiedyś było... Aż stanę, aż stanę. Kurwo! O, Rudy! Rozjebę cię zaraz, Rudy. Jak wam to powiedzieć? Kiedyś było łatwiej zrobić sobie przypał, bo ten przypał był jakby ważny maksymalnie kilka dni. Bo wiecie, jak to jest w pamięci naszej. Zazwyczaj ucieka coś z pamięci, nieistotne rzeczy uciekają. Ale takie zdjęcie jakby było, wiesz, o co chodzi, to siedzi w bani cały czas. Dlatego jak mówię, ja żyłem w zajebistych czasach, nie? Ja żyłem w zajebistych czasach, nie? Ale serio, miałem taki melanż, naprawdę miałem taki melanż. Pijemy, to było chyba gimnazjum, chyba to była druga albo trzecia gimnazjum. Wiesz, pierwsze piwo, kurwa, wiesz, o co chodzi. A może to było już liceum pierwsze i się spotkaliśmy po gimnazjum, coś takiego. Chłopie, nie? Jak zaszumiało w żołądku, jak zaburczyło. O panie. O kurwa, Posejdonie wielki, Zeusie, kurwa, piorunami rzucał. Stary, no ledwo, że wyszedł z twarzą i powiedział tak. Wiecie co, ja muszę się tu na chwilę wysikać na krzaczki, wiecie, o co chodzi, nie? I wiesz, kamień na twarz, a wszyscy, wiesz, okej, luzik, jasne, wiesz, każdy to zlał z dupy, ludzie pili w kółeczku dalej, ja tego odchodzę, trochę dalej, przyspieszam kroku, wiecie jak się chodzi z gównem, nie?
Wiecie, jak się chodzi, nie? Na szczudłach. Dupa spięta, nogi proste, idziesz, tak, nie? Na szczudłach. Idź, idź, idź. No i wiesz, wchodzę, krzaki są, nie? I słyszę, dobra, chuj, muszę to zrobić tutaj, w tym momencie. Więc jedną łapą trzymałem się takiego konara, zrobiłem tak zwanego małysza, taki przysiad, wiecie, o co chodzi? No i poszła, kurwa, nie? Poszły konie po betonie, poszły, wyturlały się kamienie, kurwa, z groty, nie? No i co? Wiesz, po wszystkim dalej się trzymam, dalej się trzymam, kurwa, tego drzewa, nie? No i kminie, czym se dupę podetrzeć. No to się rozglądam i były takie stare, suche liście, nie? Stare, suche liście. Oj, gdyby nie ta stare, suche liście, to kto wie, może bym, no nawet tu nie gadał z wami, nie? No i wiesz, jadę tymi kruchymi liśćmi, a one pękają. Psz, kras, kruszą się, nie? Ja myślę, ja pierdolę, przecież ja na tej dupie będę miał konfetti zaraz, nie? Konfetti z tych kurwa liści, nie? Ale chuj, no dobra, trę, trę tą dupę tymi liśćmi, trę, trę, idą, klonowe, kurwa, dębowe lecą, kurwa, iglaste. Poszło, nie? Ubrałem spodnie elegancko, dżiny, poprawiam się, wiesz, ręka, wszystko czyste. Uff, biorę wdech i wtedy pomyślałem sobie już, nie, dobra, pójdę tam, napiję się jeszcze i spierdalam, nie? I spierdalam. Poszedłem tam, dupeczki, wiesz, fajnie, Filip, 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 jesteś zajebisty, wiesz, o co chodzi, nie? Ale miałem cały czas w głowie to, że mam to liściaste konfetti w dupie, nie? No i tam chwilę chyba tam z 5 minut posiedziałem i zrobiłem swój stary numer, czyli ustawiłem sobie budzik na telefonie, który do mnie zadzwonił. Ja odebrałem, znaczy udawałem, że odbieram od mamy, która każe mi wracać do domu. No i wtedy spierdoliłem. O. To była piękna historia. I wiesz, i ja to kiedyś opowiadałem w ogóle znajomym, ale moi znajomi powiedzieli, że to jest tak absurdalna historia, jakaś dupa konfetti, że oni mi w to nie wierzą. I to jest najlepsze w tym, że nikt w to nie uwierzy. Że srałem w lesie i podcierałem dupę suchymi liśćmi. No nikt w to nie uwierzy, po prostu. Ale tak było, tak po prostu było. No wiesz, teraz się śmieję, ale wtedy to nie było do śmiechu, nie? Bo wiecie, człowiek jest młody, dba o swoją reputację. Mi na przykład teraz nie zależy na mojej reputacji, mam to wyjebane, stary, nie? Ale jak jesteś młody, masz 18 lat, no to nie chcesz, żeby dziewczyny się z ciebie śmiały, chcesz, żeby każdy cię lubiał i tak dalej. No to wyobraź sobie młody, 18-letni chłopak z liściem suchym w ręce, kurwa, grzebie w dupie, no wiesz. To są już takie rzeczy, że ocierasz się o małą depresję, ocierasz się o mały upadek życiowy. Wiesz, wy się śmiejecie z tego, bo wy myślicie, że ja dla śmiechu to opowiadam, a ja mówię całkiem poważnie. Są takie momenty, że człowiek jest idealny, ale zaważy tylko jedna rzecz, nie? I to może być gówno z twojej dupy, stary, więc uważaj, co jesz i lepiej sraj przed wyjściem z domu. Naprawdę. Bo załóżmy, jesteś dojebanym typem, masz zajebisty samochód, super robotę i załóżmy, idziesz sobie na melanż i się na melanżu zesrałeś. I nikt nie będzie myślał i mówił o tobie jako typie, który ma zajebistą furę i firmę, ale o typie, który się zesrał na melanżu. Elo. Bo właśnie ludzie źle to wszystko kategoryzują, nie?
Jak podchodzisz do dziewczyny, podchodzę do dziewczyny i pytam jej, ej siema, może wyskoczymy gdzieś na kawę? I ona mówi mi nie, albo wypierdalaj, to to nie jest porażka życiowa. Po prostu nie spodobałeś się jej, nie wyszło i tyle, tak? A ludzie młodzi myślą, że jak jakaś dziewczyna go odrzuci, to on jest kurwa śmieciem i mają z niego bekę. No prawdopodobnie jesteś śmieciem, ale nie możesz w to wierzyć, stary. Życie to zabawa, stary. Podchodź do ludzi, uśmiechaj się, żartuj, bądź szczery. No i pamiętaj, noś przy sobie chusteczki to papierowe, nie? Toaletowe, higieniczne. Jeszcze jedna historia, no nie, no wiesz, do historii to tak nie jest, że sobie wiesz, opowiadam od kopa cały czas, to musi być sytuacja odpowiednia. Streamek z ziomkami raczej nie, no bo dzisiaj nam zależy, wiesz, no w takim prywatnym swoim gronie się napić. Wiecie, jak czasem to jest przy alkoholu. Głupotę ktoś powie i tyle. Nawet srałem w domu kumpla na imprezie. Uuu, to dużo, to dużo, bo ja na przykład nie potrafiłbym się wysrać. Teraz tak, ale kiedyś nie potrafiłbym się wysrać u kogoś. No, miałem takie sytuacje właśnie jak pierwszy raz tu się spotykałem z dziewczyną, tak? No to przychodziłem do niej, siedziałem, siedziałem i nagle wiesz, kto tam? Wiesz o co chodzi, no puka ci gówno, nie? Do dupy. No i na przykład potrafiłem właśnie wstać i powiedzieć, że zapomniałem czegoś z domu albo że muszę na chwilę do domu podejść. No i wstawałem, przechodziłem całe osiedle, srałem u siebie w domu, myłem dupę i wracałem znowu do laski. No. To było ciężkie, wiesz, ja się wiecie czego bałem? Tego chlupnięcia gówna o taflę wody. Że ona to usłyszy. A to jest takie aseksualne. Jak chluptają brązowe kulki Chocapic do wody. A ona to słyszy. Wiesz o co chodzi? No nie ma opcji. Nie no, co ja w ogóle... Jak ja to mówię, to już mam kurwa ciarki strachu na plecach. Przypomina mi się 2010 rok. Wiesz o co chodzi? A nie no, pocałunek Posejdona to jest jak ta woda chlupnięta ci skoczy do dupy, tak? A mi chodzi o sam dźwięk. Ból, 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 ból. Bo jakby to było takie jedno łagodne plum. Okej, spoko. A jak leci taki ból, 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 wiesz, to wiesz o co chodzi, nie? Ale kto wie, może dziewczyny to lubią. Może wiesz, one siedzą i je skręcasz z podniecenia. Boże, jakiego gówno chlupcze, ojej. Może też tak być, ja nie wiem. Ja nie wiem, stary.
Randzi. To ja tutaj włók w robocie, pracowałem z takim rudym długowłosym śmieszkiem, wyglądał troszkę jezusowo, no i przechodząc obok mnie chciał tak podnosząc nogę pierdnąć głośno dla beki. Jego mina jest najśmieszniejszą rzeczą, którą w życiu widziałem. 5 złotych.
No, czasem tak jest. Pamiętaj, stary. Pamiętaj, czasem strzelając w powietrze możesz kogoś zranić. A najczęściej samego siebie, więc uważajcie, widzowie.
O, trampolina z papieru, też tego używałem. Też używałem trampoliny z papieru, czyli wchodząc do ubikacji, tylko to też było dziwne. To też, ja ci opowiem ogólnie, o co chodzi. Że bierzesz kilka papierków.
Ramzi. Prawdziwy wyraz zaskoczenia i rozpaczy zarazem. Tak, zesrał się w spodnie. Po 15 minutach wyszedł z kibla i zwoił się do domu.
Dobra, sprawdzimy teraz to, słuchajcie tego.
Co się okazało, gość dodatkowo nie nosił majtek, napierdolił na rzadko prosto w dżinsy, ale jego mina bezcenna.
Ale cichutko, ale cichutko.
5 złotych.
Strasznie dokładnie pamiętasz tą sytuację z tym gównem, no. Nieźle, nieźle. Mi się wydaje, że ta sytuacja się przytrafiła tobie, ale opowiadasz ją inaczej. Żartuję. Słuchajcie, co tam jeszcze było? Trampolina z papieru toaletowego, tak. Bardzo fajny wynalazek. Też to robiłem, czyli bierzesz sobie 6, 4, może nawet 5 kawałków papieru toaletowego, aż mi przycisło sranie, wiecie, jak gadamy. Ale opowiem, dokończę. No i robisz taką trampolinkę, składasz to w taką taką jakby taki kurwa... Na czym grają cyganie? Na akordeon właśnie. Rzucasz ten akordeon z papieru, rzucasz na wodę, tak? I walisz gówno i ono amortyzuje i wpada razem, nie? Tylko pytanie jest tak. Wchodzisz do kibla, tak? Laska cię słyszy. Wchodzisz do kibla i wydzierasz papier toaletowy przed sraniem i po sraniu. To co na sobie po tym pomyśli? Bierze papier, ale nie słychać jak sra. Potem bierze papier i wyciera dupę, a przecież nie srał. Dziwne. No? Kumacie, o co chodzi? Więc to nie jest takie łatwe. To nie jest takie łatwe. No najlepiej to w ogóle nie srać, nie? Ale niestety nie jest to do zrobienia.